Antoni Syrek-Dąbrowski, wielkie brawa. Siemano, Antek w ogóle.
Byliście...
Tak.
Cześć, Michał.
Siemano. E, to będzie bardzo, bardzo sztucznie wyglądać, e, ale spoko, bo
Bo to jest ciężko prowadzić naturalną rozmowę przed dwudziestoma osobami, które się patrzą. Dla was to też jest chyba dziwne, czy nie?
mając mikrofon w ręce, to jest tak.
Tak, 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 tak siedzimy jak takie dwoje dziadków, tak.
<laughs> Powspominajmy stare czasy.
Och, kiedyś tu nie było nic, tutaj były tylko pola.
I Żydzi.
I ży- o, pola i Żydzi.
Bo to jest piwnica. To jest piwnica, więc... <laughs>
O którym roku mówimy, Michał? No, dokładnie. To były pola, ogrodzenie i Żydzi. Tak.
Dokładnie. Dobra, bo Antek, ty jesteś w sumie w, w środku miesiąca, w środku swojej trasy.
A. No.
E, macie wielką trasę po Polsce teraz jako Stand-Up Polska.
Mhm.
I masz właśnie centralnie zejście do piwnicy.
Tak.
I to jest właśnie ja jako doświadczenie też komika, że nagle masz teatr, graliście w, w Varieté w, w Krakowie, czterysta osób i nagle schodzisz do piwnicy dla osiemdziesięciu, siedemdziesięciu.
Tak. No.
Nie jest to takie zderzenie, takie, takie mocne zderzenie z taką... Wiesz, wiesz.
To jest zajebiste, e, z jednego powodu to powiem. Znaczy w ogóle teraz się przekonacie, taka jedna rzecz, zanim zacznę mówić dalej. E, e, ostatnio spotkałem się z taką, z, z taką opinią, że siedzę, gadam z dziewczyną i tak, kurczę, na żywo jesteś w ogóle nieśmieszny. Więc jakby to zaraz do, do tego dojdziecie, że tak, e, no oni w ogóle kurwa nie są śmieszni normalnie, <laughs> co jest grane. E, więc e, to już uprzedzam. E, więc ten, e, miałem takie fajne zderzenie teraz ten, w zeszły poniedziałek, że graliśmy w Poznaniu, tam była sala na tysiąc sześćset osób, w tym e, tam hala, e, sala ziemi czy coś takiego i wiesz, rozpierdziel super ten.
Mhm.
I następnego dnia e, e, robiliśmy improwizację w Warszawie dla trzydziestu osób.
Mhm.
I to jest takie cudowne zderzenie takie, że tak trz, tu jesteś, tu spokojnie, wiesz, nie, nie, nie myśl sobie, że gdzieś jesteś tam, tylko i to jest bardzo fajne, bo e, e, nie, nie powoduje, że ci głowa odjeżdża gdzieś, że wiesz, że kurde jesteś, o, ale jest, ha, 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 te tłumy, nie, po prostu kurde, siema.
Mhm. Mhm. Mhm.
I tyle.
Znaczy, bo ja tak gadam z, z innymi i y, zauważyłem, że komicy w ogóle nie starają się tego porównywać, że tysiąc sześćset osób to jest lepszy występ niż dla osiemdziesięciu, nie?
Jesteś człowiekiem. No.
Jakby piwnica też ma, też ma swój klimat taki specyficzny.
To jest dużo lepsze moim zdaniem, bo jest taki intymny kontakt, tak mogę sobie z tobą pogadać, mogę tam z różnymi ludźmi, jest szansa na odpowiedź, a na takim wielkim tysiąc sześćset to jest takie kurde, jakbyś mówił do takiego wielkiego potwora i on, on nie ma szans zareagować, jedyne co jest to śmiech, nie ma takiej interakcji, a tutaj ja zdecydowanie wolę coś takiego i to nie jest podlizywanie, więc jakby nie, nie patrzcie tak na mnie.
Mhm. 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 Ale obejrzą to ludzie z Poznania, którym powiedziałeś,
Fuck! Ja kocham Poznań!
że to był chujowy występ dla...
To nienawidzę. O nie.
Podszedłeś tak.
Czyli to, aha, nie, nie wiedziałem, że to się nagrywa, kurwa, nie mówię.
Wszystko, to jest wszystko nagrywane, stary, jesteś tam...
Aha, nie mówiłeś mi tego wcześniej, ale dobra, okej.
Jesteś tam na kamerze i tam na kamerze. Jest kamera, tu jest kamera na ciebie i tu jest kamera...
Okej. Więc lubię i tu, i tu e, występować.
Tu jest kamera na twoje...
Obie... Oj, pierwsza woda.
Bo to miała być kamera na mnie, a są twoje plecy, także...
Okej, dobra, dobra.
Jakoś to skorygujemy.
Moja, moja głowa.
O, jest git.
Dobra, <laughs> to co tam Antek, jakby <laughs> to nie.
Wszystko dobrze, Michał, co u ciebie?
Nie, bo wspomniałeś właśnie, że zszedłeś do piwnicy na impro, bo ty się też zajmujesz impro, Howesinka od, od, od kilku lat, czterech?
No. Yeah. Eee, pięć już chyba nawet.
Pięciu.
Uff.
Mieliście piątą urodziny. Jeszcze nie.
Nie mieliśmy.
Strzelam. Ale robiliście, robiliście urodziny.
Kurwa, nie pamiętam. Ale nie, Hofesinka ma cztery ten, ale my, my już tam graliśmy trochę wcześniej i nie, nie było to nazwane. Mieliśmy problemy z wymyśleniem nazwy i tak dalej, więc jakby...
Mhm. To jest bez nazwy. I na, na początku zajmowałem się stand-upem, to wiem, zajmuję się sześć lat, cztery lata impro, pięć.
Tak, tak. Yeah.
Um, to jest zderzenie, nie? Jak stand-uper wchodzi do impro, bo miałem to samo doświadczenie, że nagle nie jesteś tym, tym, tym śmiesznym na scenie, nie?
No.
Nagle musisz oddać pole partnerowi.
No.
Miałeś tak podobne odczucie, że to było dla ciebie trudne wdrożyć się w impro, czy...
E, to nie było dla mnie trudne, wiesz, w sensie ten element, że oddać śmieszne, bo e, bardzo się cieszyłem, że mam kogoś ze sobą, że wiesz, że możemy razem coś tworzyć i dla mnie to było bardzo dużą zajawką i strasznie to lubię, dlatego jak ty, ty mnie zapytałeś, czy, czy ty mi coś zrobiłeś źle, ja się bardzo cieszyłem, że ty ze mną gadałeś, stary, że kurde, ja lubię gadać z publicznością, chyba przez impro też, że kurde, ludzie dają mi dużo fajnej energii i, i wasze reakcje, wasze miny, wasze, ten, jakby twoje niezadowolenie na twarzy cały czas takie, o kurwa, jesteś chujowy.
Mhm. Mhm.
Ja, ja, ja tak patrzę na to i jest takie, okej, dobra, fajnie, jak cię przekonałem.
Na moim występie się śmiała, więc to jest...
Właśnie widzę, bo ona na mnie patrzy z tym wzrokiem. Jak ona tak przychodzi, tak... I e, dla mnie w impro, e, znaczy same plusy w sumie. E, najcięższe było dla mnie e, przełamać to przerażenie, że kurde nie wiesz, co masz zaraz zrobić. Bo tutaj to jest, ja mam jakąś strukturę, że wyjdę, poimprowizuję trochę z tobą.
Mhm. Tak? Masz wymyślone wszystko?
No, no właśnie, ale wiesz co jest najlepsze, ty, ty, ty się śmiejesz, ale połowa ludzi... E, czy wy wszyscy zdajecie sobie sprawę, że my to piszemy wcześniej? Tak. Tak.
Godzinami? To nie jest, żeby piętnaście minut stworzyć godzinę nagle.
To nie jest tak jak ten. Nie, bo często do, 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 słyszę takie, to wy tego, to, to wy tego nie improwizujecie?
No.
Ja tak, nie, kurwa, to są miesiące pracy, żeby to miało sens. A o, myślę, o, to, to szkoda. <laughs> Przepraszam, że nie jestem, kurwa, geniuszem.
To jest gorsze. Jak nie jest na żywo, to jest gorsze, tak.
Tak, jest dużo gorsze, tak, tak. E, więc ten, więc to dla mnie było najbardziej przerażające w improwizacji, że nie miałem pojęcia, e, e, co się za chwilę wydarzy i zajęło mi wiele lat, zanim się przełamałem i mam luz z tym teraz, że po prostu płynę i, i zobaczymy, gdzie dopłynę i to jest fajne.
Mhm. Mhm. A samo impro na, na stand-up, czy jakoś wyraźnie wpłynęło to, że... Bo nie, nie wszyscy stand-uperzy, dużo stand-uperów działa też w impro, um, ale też odczułeś, że to jakoś ci pomogło w tworzeniu?
No. E, na maksa tak, bo wiesz, to zacząłem rozumieć dużo struktur, które w impro się tam używa, wiesz, i języka, który mi pomaga ci też e, jakoś taką, i jakość odgrywania rzeczy, tak jak wczoraj byliśmy w Rzeszowie i oni tam przyznali, e, powiedzieli mi, że mają podgrzewane przystanki i klimatyzowane przystanki.
Mhm. Mhm.
Ja byłem w szoku. Rzeszów żyje w przyszłości i widziałeś, że tam odgrywałem, wchodziłem do tego przystan- przystanku, przystanka?
Mhm.
Jak się mówi? Przystanku.
Przystanku.
Przystanku, dziękuję. Do tego przystanku wchodziłem i e, jakby bardziej szanuję przestrzeń. Jak odgrywam coś i, i w postaci wchodzę, to bardzo dużo dobrego.
Mhm.
Ale w ogóle jesteśmy ewenementem, stary, wiesz, jeżeli chodzi o świat, świat bo w, w Stanach jest duża kosa między e, improwizatorami a stand-uperami. Oni się nie lubią i gardzą, bo na przykład improwizatorzy gardzą amerykańscy stand-uperami, bo stand-uperzy się tylko lecą na żart.
Tak?
Jak, improwiza- jak stand-uper zaczyna improwizować, to on wrzuca żarty do sceny, a oni starają się grać na jakimś ugruntowanym takim e, relacji i wiesz, jakimś, e, szanują e, scenę jako, jako rzeczywistość, a nie starają się żartować.
Mhm. Mhm. Mhm.
I e, my jesteśmy serio ewenementem, jeżeli chodzi o świat, bo e, stand-uperzy i improwizatorzy się bardzo blisko tutaj żyją, przez to, że jesteśmy małą społecz- e, jakby społecznością, to, to ten, to tworzymy no, coś nowego, czego wcześniej nie było, więc...
Mhm. Mhm. Znaczy wydaje mi się, że to wiesz, wyszło dlatego, że w Polsce i stand-up i impro zaczęły się równolegle, yy, wiesz, i zajawkowicze byli z dwóch stron, nie?
Dokładnie.
Tak jak ja na przykład, na, na moim przykładzie zajawiłem się impro i stand-upem mniej więcej w tym samym czasie i próbowałem te, te dwie rzeczy robić.
No. No, dokładnie.
Ale to, co zauważyłeś, bo teraz jak sobie myślę o tych największych stand-uperach, yy, to oni właśnie nie są improwizatorami, nie?
Ja podobnie.
A na przykład czy Stephen Colbert, czy właśnie Steve Carell, to właśnie poszli.
Nie.
Głównie improwiz- improwizatorzy w U S A chyba idą w aktorstwo bardziej, nie? A stand-uperzy właśnie centralnie, centralnie scenę.
Tak, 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 tak. No, dokładnie.
Ale tutaj y, mówiliśmy też o impro i y, o, o tworzeniu właśnie, bo, bo też kiedyś zamieściłeś bardzo ciekawego gifa. Gościu odśnieżał chyba i zaczął się wypierdalać i tak bardzo niezręcznie to, to, to robił.
No.
I porównałeś to do twojego y, procesu tworzenia, że mniej więcej tak wygląda u ciebie.
No.
Rzeczywiście to jest tak w, w bólu się to wszystko rodzi?
E, wiesz co, e, e, bardziej było w bólu, kiedy się bardziej pieściłem ze sobą. I tak, ach, muszę coś wymyślić dobrego i o Boże, i czemu nie wymyślam niczego dobrego?
Mhm.
A teraz po prostu zacząłem e, e, pisać i wychodzić. E, jak byliśmy w Stanach, w Chicago, w Second City. E, pewnie większość z was nie wie, co to jest Second... Wiecie, co to jest Second City? Tak, tak. Dwie osoby. E, dobra, więc dla reszty wyjaśnię, Second City to jest taka um, jakby teatr, który zajmuje się głównie komedią. Oni tworzą sketch, komedię, trochę jakby u nas kabaret, by to nazwać. E, I oni prowadzą dużo kursów e, i Czarek od nas pojechał tam na kurs. I on, i on przywiózł taką jedną rzecz, powiedział, że blok pisarski to jest po prostu lenistwo.
Mhm.
Po prostu musisz pisać, pisać gówno, nieważne co pisać, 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 pisać. I wtedy, potem jak on mi tak wsiadł tym na głowę, to tak stwierdziłem, no dobra, walić to, będę po prostu pisał, pisał i występował z tym.
Mhm.
I po prostu nie, nie ma przebacz. I od tamtej pory to przestało być aż takim cierpieniem.
Mhm.
Takim jak wiesz, jak ktoś mnie tak wiesz, do tego i pisać i jest okej.
Mhm. Kurwa, ja, ja też mam właśnie z tym, z, z tym problem, bo miałem takie, że tutaj na Comedy Labie jesteśmy co tydzień i wychodziłem tutaj co tydzień i naprawdę z, z gównem jestem w stanie przyznać, że na dziesięć minut materiału, który robiłem, dziewięć minut było gównem, a minuta tylko śmierdziała, nie?
No. No.
Ale zajeżdżała gównem bardzo.
No.
I, i się z tym męczyłem i zrobiłem sobie taką lekką przerwę i wyszedłem teraz z, z, now, z nowym materiałem. Jest jakoś tak inaczej, bo jest świeżość, bo jednak napisałem to Co, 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 coś nowego, nie?
No.
Jest dokładnie to, co ty mówisz, po prostu wziąłem to z siebie, nie?
Mhm.
I, i zacząłem po prostu, po prostu tworzyć. Ale też właśnie, czy właśnie robienie takiego gówna non-stop, czy w końcu nie będziesz miał takie w głowie, no tworzę same gówno, jakby jestem chujowy, nie?
E...
No bo jeżeli tworzysz... I, i ludzie przychodzą co tydzień i widzi, ej, Michał Leja, kolejne dziesięć minut, kolejne, znaczy nie wiem, czy patrzycie, tak?
Gówna i tak...
dziesięć minut, o, gówno!
Ona tak, ona tak.
O, tak.
To mój special. No, gówno, gówno, no dobra, no dobra. Idź popracuj do domu. Mi tu. E, wiesz co? Szczerze, y, chyba, znaczy wiem, o co ci chodzi, na początku tak miałem, bardzo, jeszcze przez pierwsze trzy cztery lata tak miałem, tak, że o gówno, jestem gównem, jestem ten, a teraz jak nie wychodzi, to po prostu co poprawić i jadę dalej. Znaczy, tak jak mówiłem ci, że ta odporność psychiczna, tak jak ci ten Tomasz Adamek na ciosy powinien mieć odporność, to na serio buduje.
Mhm.
Wychodzi, wyszedłem już tyle razy z gównem na scenę, zrobiłem, widziałem ten wzrok jej tyle razy, e, e, <laughs> nie żartuję, już cię używam jako taką figurę retoryczną.
Mhm. Ściągnąłem okulary, jest zupełnie inaczej, jest zupełnie inaczej bez okularów.
E, nie, koleś mi wpierdolił. E, e, ten, więc e, tyle razy widziałem już takie reakcje ludzi i to takie ten, że w pewnym punkcie już się uodparniasz, mam wrażenie, że już tak kurde ścieka to po tobie, że jest to naturalny taki, wiesz, tłuszcz ci obrasta i tak, no dobra, fuck it, no zjebałem.
Mhm. Mhm.
Miałem, miałem fajny przykład. E, w sierpniu robiliśmy dwa work in progress tydzień w tydzień. Ja nie miałem materiału, więc wyszedłem dwa razy z tym, tym samym i, i zero reakcji.
Mhm.
Na tym drugim w ogóle ludzie tak, no dobra, fajnie, że nic nie napisałeś, ziomuś. E, <laughs> leniuszku. E, a jedna dziewczyna pod koniec mojego występu: Antek, nie wywalaj tego, to by było śmieszne tydzień temu. <laughs>
Najlepsza recenzja.
Więc e, doceniam, że, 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 um, że nie miałem jakiegoś załamania i to było fajne, że ludzie też zaczynają kumać, bo e, też się publiczność zaczyna rozwijać, że ludzie zaczynają rozumieć, jak my tworzymy ten materiał, jak wychodzisz z kałem i potem oni, dobra, dopracuję to.
Mhm.
Michał na dzisiaj ma tak, ale za dwa tygodnie będzie zajebiście.
Mhm.
I mam wrażenie, że to też wychodzenie z takim kałem przed ludzi też pokazuje ludziom, jak ten proces jest trudny i skomplikowany, że e, jak widzą coś, co w końcu zaczyna działać, to mają takie, o okej, dobrze, fajnie, fajnie, że popracował nad tym, jest, jest z czym gadać.
Mhm. A, a nie masz, nie masz trochę takiego przekonania, że w Polsce teraz w stand-upie panuje takie albo jest rozpierdol, albo jest gówno. Wiesz, że jest trochę zero-jedynkowo, że albo masz płyn, bo zauważyłem, że, że ludzie trochę patrzą tak, że jeżeli coś jest inne, to jest gorsze, nie?
Mhm.
Że jeżeli ktoś wyjdzie z innym stylem, yy, albo z historią, która ma, jest pięć minut, jest interesująca, jest puenta, to i tak ludzie czekają, wiesz, na...
No. Na sportowy taki ten.
Tak.
E, no i właśnie dlatego przestałem brać udział w jakichkolwiek konkursach takich e, stand-upowych i w ogóle się angażować i e, ten, bo uważam, że to niszczy scenę, bo to powoduje, że e, konkursy stand-upowe, że to jest wyścig na puentę, że musi być śmieszne, musi być śmieszne i tak, o, ten był najśmieszniejszy, ten.
Mhm. Mhm.
A jaką to ma wartość? To nie ma wartości wtedy żadnej, tylko e, masz po prostu napierdolone ty, ty, tymi puentami i tak, okej, fajnie, że on zrobił, bo to działa, więc wezmę to i to i to i to, ale to nie jest w żaden sposób narracyjnie ciekawa historia, nie dowiedziałem się czegoś nowego, nie przeżyłem czegoś innego.
Mhm. Mhm.
Jest taki fajny filmik tego, um, Andy'ego Kaufmana, gdzie on wychodzi na scenę, zaczyna bomb bombing, czyli to w naszym tutaj komikowym słownictwie, że ludzie w ogóle nie reagują na to i wychodzi ze sceny, wraca, zaczyna płakać, robi takie <laughs> i to się układa w pewien rytm i on zaczyna bębenkiem walić. I to jest, jak ja to zobaczyłem, to trwa chyba z osiem dziewięć minut, to mi mózg eksplodował. Koleś zrobił dziewięciominutowy łuk, żeby rytm z płaczu połączyć z bębenkiem, żeby pokazać, że to wszystko, całe napięcie do tego powodu.
Mhm.
I uważam, że polska komedia jeszcze na to może nie być gotowa, że, bo właśnie publiczność też musi się rozwinąć, też musi się zacząć kumać, że to to jest dużo pracy i to też może być formą sztuki, a nie tylko po prostu hej, śmieszne żarty, będę robił kurwa głupoty, nie?
Mhm. Mhm.
O, okej, ten był śmieszny. Jak gadał o kiełbasie, nie? O, to było zajebiste.
Mhm. Wojtek.
Chciałbym, <laughs> jak ktoś gadał dzisiaj o kiełbasie?
Nie, nie, tak.
<laughs>
Wojtek to ma taki już yy, sztandarowy.
Przepraszam! Kurwa, zmień materiał!
To sprzed czterech lat, pięciu jeszcze materiał, także.
A, dobra, dobra.
A, a jest coś właśnie... Jest, jest coś, co, co brakuje ci w polskim stand-upie? Co widziałeś gdzieś tam i, i myślisz sobie, że kurwa, szkoda, że w Polsce tego nie ma.
Wiesz co? Nie, nie mam tak, bo jakby szanuję e, e, ten e, rozwój, że, że po prostu e, jesteśmy na tym etapie i, i, i nie może wyskoczyć z czymś, co samo musi się urodzić z własnej tej potrzeby.
Mhm. Mhm.
Raczej jest takiego, że e, e, czy komedia alternatywna, czekam na komedię alternatywną, aż się urodzi u nas, tylko że musi się rozwinąć normalna komedia, żeby alternatywni komicy mieli, e, wiesz, jakby przestrzeń i potrzeba na nią się ten.
Mhm. Tak.
I też tyle ludzi się zainteresuje komedią, że ich będzie jarało też coś innego, a nie żarty o kiełbasie.
Mhm.
E, nie wiem. <laughs>
Nie, ale to też właśnie, nie wiem, ktoś mi powiedział takie ciekawe, znaczy ciekawe, no takie dość, dość oczywiste, ale że właśnie na, na przykład komedia alternatywna jest niszą, nie?
Mm.
I, i w Ameryce trafiały w tą niszę, tylko że ta nisza ma kilka milionów ludzi, nie? Którzy będą to obserwować i mimo, że jest nisza, tak jak Demetri Martin na przykład, to on wypełnia teatr, nie?
No.
A w Polsce, no, no czegoś takiego, nie wiem, czy kiedykolwiek będzie, no bo tutaj...
No to mi się wydaje, że będzie, nie ma takiej opcji, żeby nie było. Jesteśmy na tyle dużym krajem, że to zajmie, moim zdaniem, dziesięć lat przynajmniej, że będą tacy alternatywni komicy, którzy będą spoko wypełniać kluby takie po dwieście trzysta osób, ale to tak jeszcze dziesięć lat, żeby, żeby na, na początku włożyć do świadomości ludzi, co to jest stand-up, co to jest jakościowy stand-up, bo wiesz, czego się strasznie boję, że e, tak jak, e, ja nie wiem, czy wy chodzicie na, chodzicie na kabarety?
Mhm. Mhm.
Nie, no to super, bo ja uważam kabarety za totalne gówno i raka i nienawidzę ich. <laughs> Ej, mocne opinie. Eee, I oni, i nie samą formę kabaretu, tylko e, oni zdewaluowali jakość, przez to, że musieli się dostosować do średniego widza w telewizji, to zaczęli produkować kały, żarty o babie, o kurwa, o e, tym, o, o policjantach, o księdzu, w ogóle jakiś ten.
Mhm.
Ja się boję, że stand-up się tak zdewaluuje z czasem, że ludzie będą tak, będzie wychodził, gadał, że sorry za tą kiełbasę, <laughs> bo <laughs> Że będzie gadał o kiełbasie czy jakichś innych bzdurach i ludzie będą, o to działa, to jest fajne, to ja to chcę, wiesz, i, i gdzieś ten stand-up się też tak zdewaluuje, żeby, żeby dbać o tą jakość.
Mhm. Mhm.
Mam, moim marzeniem jest to, żeby stand-up utrzymał się na jakimś poziomie i cały czas pracował nad tym, żebyśmy wszyscy się pilnowali nawzajem jako komicy, żeby to nie, nie, nie weszło w tą, w tą rolę, ale to tak naprawdę ludzie to zweryfikują, bo jednak bądź co bądź w Polsce bardzo popularną muzyką jest disco polo, więc jakość, znaczy gust całej społeczności jest taki, no jeszcze możemy popracować trochę nad tym.
Mhm.
Więc um, no tego się bardzo boję i mam nadzieję, że to, to się nie stanie. I że też przyjdzie alternatywna komedia i zrobią fajne rzeczy.
Mhm. Mhm. I też jeszcze mam jedno pytanie, bo też mnie bardzo intryguje. Sketch comedy.
No.
To nie, nie, nie chcę przybliżyć całej historii, ale mieliście swój program sketchowy w...
Ja nigdy nie miałem, nie brałem w tym udziału.
Znaczy, pisałeś do A T M, A T M, do, do A T M, tak dobrze mówię, rozrywka?
A, pisałem, tak, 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 tak. Tak, tak, dobranoc A T M, tak.
I y, Czarna Dziura powstawała, to gdzieś tam w, w kuluarach.
Tak.
I oba te dwa projekty nie można uznać za, za, za sukces. Czarna Dziura nigdy, dziura nigdy nie powstała, a E T M, jak sam przyznawałeś w, no, w wywiadach, no, było to słabe, było to złe.
Absolutnie. Tak, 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 tak.
Więc y, gdzie jest przyczyna tego, że sketch comedy, jednak te sketchowe rzeczy telewizyjne, gdzieś nie mogły się, się przedostać, że wiesz, bo, bo jednak te skecze miały być inne, nie?
No.
Bo te, te
Mhm.
Troszkę kontekstu dla laików.
skecze... Co, co?
Troszkę kontekstu dla laików.
Y, dobra, bo, bo sketch comedy to jest... Kurwa, właśnie nie, nie być laikiem. Kto, kto, kto wie...
<laughs> Co? <laughs> To po co ja tu zostałam?
Bo, bo te sketch comedy, które działają teraz, to jest Abstrachuje, mają po kil, kilka milionów wyświetleń i, i Śmiechawa T V, wiadomo, wiadomo.
To nie jest sketch comedy, to jest gówno. To jest kurwa gówno comedy.
Ale dlaczego właśnie to, te skecze, które mają być w teorii dobre, jednak nie, nie, nie siadają na naszym gruncie? Coś jest jednak nie, nie, nie tak.
Nie, to nie to, że nie siadają, my tego nie umiemy jeszcze robić po prostu. Jesteśmy za mali, wiesz, jakby my jeździmy do tych Second City, jedziemy do Stanów na kursy impro i tak dalej, żeby się do, dokształcić, żeby dla nas coś robić jakościowego bardziej. Bo ja bym chciał, żeby w Polsce w końcu, wiesz, komedia się podzieliła na jazz, na rock, na kurde, na różne rodzaje muzyki, bo jak na razie jest, jest kurde kabaret, który dla mnie jest ekwiwalentem disco polo po prostu, nie?
Mhm.
Ksiądz wszedł i kurwa baba. No, świetny, świetny premis. I dlaczego sketch comedy nie działa? Nie wiem, mi się wydaje, że my, ja bym tutaj nie, nie zwalał na to, że w Polsce sketch comedy nie działa, tylko my spieprzyliśmy. Nie umieliśmy tego dobrze napisać, nie umieliśmy tego dobrze zagrać i dobrze wyreżyserować.
Mhm.
I to wiesz, jak będziemy uciekać od odpowiedzialności za zło, które się wyrządziło, albo za słabą jakość, tak jak sam jesteś w stanie przyznać, że wychodzisz przed ludzi i mówisz gówniane żarty, jesteś w stanie to powiedzieć, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc ja uważam, że też powinienem być w stanie powiedzieć, że zrobiliśmy program, który był gówniany. I tyle. I po prostu trzeba wyciągnąć z tego wnioski i próbować dalej. A może za jakiś czas uda nam się robić na tyle jakościową komedię, że wy będziecie zadowoleni i, i ten, i, i ty się uśmiechniesz.
Mhm.
I e, na sam koniec jakaś klamerka. Y, jest coś, e, co masz w głowie teraz do, do osiągnięcia w twojej, w twojej karierze, jako ty, jako osoba, e, w stand-upie czy na innych polach? Może w sketch comedy właśnie <laughs> napisać swój program albo coś takiego, jakieś plany?
Znaczy mam i piszę, ale nie mogę jeszcze o tym mówić.
Co to jest? Testament? Piszesz testament.
Zobaczymy się na następnym specialu. Nie, no serio, nie, nie mogę na tym naprawdę mówić w tym momencie. To jest... E... Ach, dobra. E, e, nie, w sensie nie powiem o tym, ale, ale chodzi o to, że e, jak usłyszycie to następnym razem, to zrozumiecie czemu. To skumacie, na serio na razie nie mogę o tym mówić.
Aha. <laughs> Okej. Myślałem, że powiesz jakieś takie...
<laughs> Cóż, jakaś mądrość.
<laughs> Chyba to i to i ja wtedy powiem.
A co chciałeś, żebym powiedział? Jestem ciekaw, co, co było twoją e, teorią.
Nie wiem, że, tw- że tworzę nową godzinę, chciałbym coś innego zrobić, że nie wiem, że będę działał ze światłami, z dźwiękiem, że wezmę gitarę i zacznę grać, a, a z boku w ogóle wiesz...
Dwa, czyli mogę o tym mówić, okej. Jak to powiedziałem, to... Fuck, muszę wyrąbać gitarę w takim razie z materiału. Tak jestem przewidywalny? E, nie, nie, nic z tych rzeczy. To bardziej chodzi o treść i, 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 i przeżycie w moim życiu, które się dzieje teraz i, i po prostu no jeszcze nie mogę o tym mówić i tyle.
Aha, okej.
Ale no, na tym będzie to o, o, oparte i tyle.
Spoko, czyli głównie stand-up, nowy materiał, nowa, nowa godzina czy coś.
Klasyka. Tak.
Coś z boku? Scenariusze czy coś? Nie, nie masz nic.
Nie, właśnie y, nauczyłem się tych sketch tych, które nie wyszły i ich nie zobaczyliście, bo były bardzo złe, e, że na razie się chcę na tym skupić, chcę się nauczyć to robić dobrze. Bo tutaj dzisiaj, dzisiaj było spoko, ale chcę, chcę, chcę jeszcze, jeszcze, jeszcze dużo, dużo, żeby to miało więcej jakości i, i żebyście wyszli stąd tacy, kurde, że o, okej, to było coś, coś więcej.
Mhm.
Tak jak idziesz na dobry film i po nim wychodzisz nie tylko o fajny film, tylko tak przeżywasz, coś się wydarzyło naprawdę w życiu, więc chciałbym, żeby do tego, żeby po prostu komedia była formą sztuki, a nie formą disco polo w Polsce.
Mhm.
Mam nadzieję, życzę wam tego wszystkim, żebyśmy kiedyś e, widzieli ten, o, brawo, grupa
I to jest najlepsza puenta tego spotkania. Dzięki wielkie, Antoni Syrek-Dąbrowski, wielkie brawa dla Antka.
Dzięki, Michał Leja, wspaniały prowadzący.
Dzięki wielkie. Podamy sobie rękę.
Tak, w kamerze, w kamerze, w kamerze byli, no jestem.
Bardzo miło. E...
No to nie łapie, tak by krocza się ciekawe. Hej Michał, co tam u ciebie słychać?
Cześć, co tam?
Bardzo dobrze.